Szok i niedowierzanie. Legia Warszawa przegrała tak naprawdę z półamatorami z Luksemburga 2-1. Dzisiaj tak naprawdę zrobimy podsumowanie występów polskich drużyn w Lidze Europy, a więc to, jak te drużyny prezentowały się, no i także szokujący wynik, tak powiedziałem, Legia Warszawa przegrała 1-2 z Dudelange, mistrzem Luksemburga, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, zacznijmy tutaj może skrótowo od wyników Ligi Europy. Jagiellonia kontra tutaj Gent, to było 0-1, następnie Genk kontra Lech Poznań to było 2-0, jeśli chodzi o Genk, natomiast Legia Warszawa kontra Dudelange to jest 1-2, Dudelange zwyciężyło, tak, czy Dudelange, jak to można nazwać. W każdym razie, no szokujące tak naprawdę, szokujące wyniki. O ile chodzi o Genk, to jeszcze po prostu dosyć mocna drużyna. O tyle tutaj szokująca przegrana Legii Warszawa, która przegrała 2-1, a tak naprawdę mecz zapowiadał się na to, że mogła Legia Warszawa przegrać praktycznie 4-1. Dramat, dramat i jeszcze raz dramat. Piłkarze przepłacani, tyle pieniędzy praktycznie piłkarze zarabiają, takie potężne transfery, jeśli chodzi o Legię i na z taką drużyną przegrywa. Absolutnie Dudelange czy Dudelange to jest drużyna po prostu półamatorów. Jeśli chodzi o bramkarza, to bramkarz na co dzień zajmuje się marketingiem, pracuje w biurze, a piłką nożną zajmuje się po prostu tutaj po godzinach pracy. To też pokazuje, no i tak samo pozostali piłkarze, praktycznie połowa drużyny to są amatorzy. To też pokazuje, że to praktycznie, no czyli nic nie ujmując tej drużynie, tak, no ale jeżeli mamy w Legii Warszawa piłkarzy, którzy zarabiają po 40, po 50 tysięcy euro miesięcznie, przyszli za bajońskie tak naprawdę sumy, tak jak mówiłem, robiłem taki filmik Bałkański Zaciąg, jak to nazywa Roman Kołtoń, piłkarze, którzy przyszli z tutaj Bałkanów, dwóch piłkarzy na kwotę prawie 1 200 000 czy 1 400 000 euro, taki był transfer, no to absolutnie dramat, tak, dramat. Dramat, natomiast nie, no tak mówię, nigdy nie lubię takiego krytykowania bezpodstawnego. Dramat jest taki, że tutaj prowadził Vukovic, znaczy nie jest dramatem, że on prowadził, tylko że na Legię Warszawa nie wpływa żadna zmiana trenerska. Vukovic, który naprawdę na pewno dawał siebie wszystko, prowadził tą Legię Warszawa jako zastępczy po prostu trener, bo wiadomo, że został tutaj zwolniony ostatni trener Legii Warszawa i tutaj Klafurić i trwają poszukiwania na jego miejsce. Przymierzany praktycznie był Adam Nawałka, no ale to pokazuje, że tam chociażby tutaj się wzięło, nie wiem, Pepa Guardiolę, czy tutaj, czy Jurgena Kloppa, nic nie można z tą drużyną ugrać, tak? Nic nie można ulepić z tych praktycznie piłkarzy. Dramat, dramat, po prostu jeszcze raz dramat. Kibice płacą potężne pieniądze za karnety, za bilety, wspierają klub, a tutaj piłkarze w ten sposób się odpłacają. No to jest to, co właśnie mówiłem, brak DNA, brak takiej po prostu filozofii klubu, żeby jednak otaczać się piłkarzami związanymi z tymi klubami. Tutaj no to nie jest dobre. Zobaczmy sobie chociażby, co robi Lechia Gdańsk. Lechia Gdańsk pozyskuje piłkarzy. Lechia Gdańsk pozyskuje piłkarzy praktycznie Polaków, którzy byli za granicą i oni później wracają do Lechii Gdańsk. Natomiast Legia tak naprawdę nakupowała piłkarzy, tutaj zmiany dotyczące właścicielskie, później zmiany dotyczące trenerskie, nakupowała piłkarzy, którzy nie wnoszą żadnej wartości piłkarskiej, tak? Żadnej wartości piłkarskiej. Ja powiem tak, można mieć pretensje do piłkarzy, można po prostu ich usprawiedliwiać, ale nie można się oszukiwać, tak? Jeżeli dzisiaj wezmę 11 ludzi z ulicy i dam im koszulki, ładne po prostu getry, buty piłkarskie, tak, korki, to nie zrobię z nich piłkarzy, no nie ma takiej szansy po prostu, tak? Każdy jest w stanie potruchtać, odbić piłkę nogą, no bo każdy zdrowy człowiek jest w stanie to zrobić. Natomiast no Legia musi pokazywać absolutnie wartość piłkarską. Dramat, no to też pokazuje praktycznie, że te kluby i tutaj w Lidze Europy praktycznie bardzo szybko odpadną. Natomiast szczególny przypadek jest właśnie Legii Warszawa, bo Lech Poznań jest w przebudowie, dosyć mocniejszego miał tutaj przeciwnika, natomiast wymiar kary, jaki Jagiellonia jakby dostała, a więc przeciwko Gent, no to jest mniejszy, tak? Natomiast tutaj absolutnie Legia Warszawa praktycznie zawiodła na całej linii. Na całej linii praktycznie zawiodła Legia Warszawa. No tym bardziej po prostu szokuje, tak powiedziałem, transfery ostatnie, jeśli chodzi o Legię Warszawa, zarobki tych piłkarzy. Tutaj jeszcze chce się po prostu sprzedać tutaj nie Kucharczyka, tylko Jędrzejczyka. No takie rzeczy po prostu nie powinny mieć miejsca. A tak jak mówię, z obrazu gry, jak ktoś oglądał ten mecz, to było widać zdecydowanie, że można po prostu przegrać, mógł ta drużyna przegrać, Legia mogła przegrać 4-1, czyli jeszcze więcej, tak? Wyobraźcie sobie, jaka musi być radość tutaj w zespole tym Dudelange, w szatni po tym meczu, no nieprawdopodobna, tak? Półamatorzy zwyciężyli praktycznie z Legią Warszawa. Takie mecze na początku Ligi Europy, czy w eliminacjach tutaj, to absolutnie to trzeba przejść, to nawet nie ma co się zastanawiać, tak? No, przy tym budżecie, którym dysponuje Legia Warszawa, tych piłkarzach, no ale to pokazuje, no to tak samo jakby na przykład Arabia Saudyjska czy Katar wzięliby najdroższych piłkarzy, oni tak by nie grali po prostu tam najlepiej, no bo jednak musi być to coś, tak, trzeba po prostu kochać tą piłkę, klub, biegać na boisku, naprawdę trzeba się po prostu tutaj identyfikować z tym klubem.
To też pokazuje, dlaczego na przykład Adam Nawałka nie chciał prowadzić tej drużyny, tak? Adam Nawałka by wszedł do tej szatni i tak by pewnie dużo nie zdziałał, a przyszłaby na niego tak naprawdę zła tutaj, zła sława, okryłby się złą sławą, tak? Sam robiłem takie filmiki, mówiłem o tym, że tutaj Adam Nawałka może przyjść do Legii, ostatecznie nie przyszedł, wolał wybrać sobie wakacje na Rodos, tak? W tym czasie, kiedy Legia pożegnała trenera. No bo po prostu Adam Nawałka nie chce przyjść tak naprawdę prowadzić drużynę, którą ciężko jest tutaj, którą ciężko jest po prostu prowadzić. Tu trzeba nie tylko zmienić trenera, ale też trzeba zrobić zmiany personalne. Absolutnie, praktycznie połowa drużyny powinna być wystawiona na sprzedaż, transfery. Natomiast no, tutaj jakby Legia chce się pozbyć Jędrzejczyka, akurat Jędrzejczyk, który dużo wnosi do tej drużyny. Fakt faktem, że zarabia bardzo duże pieniądze w Legii, bo to są potem potężne pieniądze miesięcznie, natomiast rocznie, tak? Natomiast rzeczywiście jeszcze Jędrzejczyk, czy po prostu Kucharczyk, to są piłkarze, którzy wnoszą coś do tej Legii Warszawa. To jest szok tak naprawdę, nie wiem jak tutaj przed kibicami mogą się czuć po prostu piłkarze Legii Warszawa, no bo jednak no to jest Legia Warszawa, tak, to są piłkarze, no nie ma różnicy, mogą być przypadkowe wpadki, natomiast nie jest to pierwszy praktycznie mecz już w tym nowym sezonie tak naprawdę, kiedy Legia, wiadomo co robił Klafurić, który od samego początku był złą decyzją, zły wybór. Tak samo miejmy nadzieję, że Vukovic nie zostanie trenerem Legii Warszawa, bo Vukovic pełni specyficzną rolę, jeśli chodzi o Legię, tak? Jest takim trenerem po prostu, asystentem, motywatorem, motywuje, tak? No i też ma papiery na prowadzenie właśnie takiej sytuacji, jak teraz jest z Klafuriczem, że nie prowadzi jako zastępczy trener, ale nie może być trenerem numer jeden. No to jest też takim po prostu model, tak? Jeśli się traktuje klub piłkarski jako korporację, to nie zawsze to się sprawdza, tak? To nie jest tak w korporacji zwykłej, ten jest słaby zawodnik, pracownik, to zamienimy go najlepszego, zrobimy rozmowę kwalifikacyjną, wybierzemy najlepszych, co mieli ładne CV-kę. Tak nie działają właśnie kluby piłkarskie. Natomiast absolutnie dramat, tak, jeśli chodzi o Legię Warszawę. Natomiast co tu więcej można powiedzieć, brak jakiejkolwiek pomysłu tak na rozgrywanie piłki, brak wykańczania tak naprawdę akcji, niepewność. Te zmiany dotyczące trenerskie też wpłynęły źle na tutaj zachowanie się piłkarzy na boisku, brak ich pewności siebie, brak tutaj zgrania. To wszystko przekładało się praktycznie na boisku. No i tutaj jeszcze Dudelange miał praktycznie karny, tak? No to bramka padła. Natomiast Legia Warszawa absolutnie powinna odpowiedzieć kontratakiem, tak? Ten wynik nie powinien być 2-1 dla Dudelange, tylko powinien być 5-2 dla Legii Warszawa. Natomiast Dudelange, tak powiedziałem, stwarzał sobie więcej sytuacji do bramki. Ja nie wiem, czy czasem po prostu w Legii nie jest taka sytuacja, że tam każdy boi się o swoje, każdy boi się Bo były te zmiany trenerskie, te zmiany właścicielskie i nie wiem, czy tam jest taka sytuacja, że to są piłkarze, mają oczywiście rodziny, kredyty, mieszkania, tak, chcą zarabiać i nie wiem, czy to nie jest taka sytuacja po prostu, że każdy z tych piłkarzy boi się o swój byt, tak, o jutro, boją się, czy czasem na przykład prezes klubu nie wejdzie i powie wszystkich wyrzucam, tak, i dlatego po prostu grają asekuracyjnie, boją się, boją wyjść z piłką, tak. Troszeczkę to wyglądała taka sytuacja, o nie strzelę na bramkę, bo jakbym nie trafił, to już bym miał niecelne statystyki, już mnie... No to jest to właśnie, co mówię, tak, no, piłka nożna nie może być korporacją, mecz nie może być korporacją. Zawodnik, nawet najlepszy, taki jak Lewandowski czy Messi, może kompletnie zawalić mecz. To nie oznacza, że go po prostu nie wystawimy w następnym meczu, tak, że po prostu jeden mecz zawalił, to już w następnym meczu nie należy go wystawiać, bo może mieć zły dzień, fatalne po prostu przygotowanie i tak dalej. Sytuacja, no też dochodzi kwestia szczęścia, no a to też jest piękno futbolu, także ludzie, którzy rzeczywiście grają w piłkę nożną, tutaj przegrywają z półamatorami, którzy chcą po prostu coś ugrać, tak, którzy mają ambicje, no i przyjeżdżają do po prostu tutaj na stadion i zwyciężają. No szok, szok tak naprawdę. Wątpię, żeby się zmieniło tak naprawdę to, jeśli chodzi o następny mecz. Dużo tutaj się nie zmieni. Natomiast myślę, że tak, Jagiellonia może w następnym meczu zwyciężyć, a Lech przynajmniej zremisuje ten następny mecz z Genk. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.